Nie ma tygodnia, żebyśmy nie słyszeli czegoś o rodzinie Trump. Ostatnio na Twitterze pojawiła się nowa teoria mówiąca, że prezydent U S A jest podróżnikiem w czasie. Że widział przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, choć jego podróże spowodowały uszkodzenia mózgu. Czy to ma być niedorzeczna teoria usprawiedliwiająca wiele jego szaleństw? I czy wszystko jest w porządku? Czy Donald Trump naprawdę podróżował w czasie? Jest tak wiele pytań, na które potrzebujemy odpowiedzi. Zatem zostańcie z nami, aby dowiedzieć się, co się dzieje. Cofnijmy się trochę w czasie. Po śmierci Nikola Tesli w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku jego dokumenty o eksperymentalnych podróżach i projekt Promienia Śmierci zostały przekazane ekspertowi do spraw inżynierii, który miał poddać je inspekcji. The Office of Alien Property, biuro, które służyło jako strażnik własności wroga, wierzyło, że pliki te zawierają informacje, które mogą być wykorzystane przez wrogów Stanów Zjednoczonych. Szokującą informacją było to, że wynajęty inżynier elektryk nazywał się John G. Trump i był wujkiem Donalda Trumpa. Po przestudiowaniu notatek maszyny czasu Tesli, John oznajmił rządowi, że żaden z projektów naukowca nie zawierał wynalazku, który mógłby zostać użyty przeciwko Stanom Zjednoczonym. I sprawa została zamknięta. Ale zrzuty ekranu upublicznione na Twitterze sugerują, że mógł zachować dokumenty wynalazków dla siebie, by wykorzystać je na własny użytek. Jakby tego było mało, dowody na zdjęciach zawierają również fragmenty książki pod tytułem Baron Trump's Marvelous Underground Journey, czyli wspaniałe konspiracyjne podróże barona Trumpa autorstwa Ingersoll Lockwood, która została opublikowana w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Czy ta nazwa bohatera nie brzmi znajomo? Imię syna prezydenta, choć ma podwójne R, brzmi prawie tak samo. Czy to tylko zbieg okoliczności? Niemożliwe. Książka opowiada o chłopcu imieniu Baron, który znajduje tajny portal i podróżuje w czasie. Co ciekawe, ma mentora o imieniu Don. Druga część tej książki tego samego autora została opublikowana cztery lata później, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku i zatytułowana była one thousand nine hundred or the Last President, czyli tysiąc dziewięćsetny rok albo ostatni prezydent. Tym razem książka była o bogatym człowieku, który mieszkał w Nowym Jorku na Fifth Avenue, co jest dokładnym adresem Trump Tower. Mężczyzna kandydował na prezydenta, ale nie spodziewał się wygrać, znowu zupełnie jak Donald. Po jego wyborze ludzie zaczęli organizować marsze protestów. To samo stało się w rzeczywistości i nie zapominajmy, że ta książka została napisana ponad sto dwadzieścia lat temu. Tweety wskazują również, że prezydent w książce zaczął wybierać ludzi do swojego gabinetu. Jedno z imion spośród wszystkich zwróciło uwagę użytkowników Twittera, a mianowicie Pence. O dziwo, nazwisko obecnego wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych brzmi Mike Pence. W ten sposób zrzuty ekranu sugerują, że Donald Trump jest podróżnikiem w czasie i prawdopodobnie jego wuj John G. Trump pomógł mu w tym. Co ciekawe, nie jest to jedyny przypadek teorii dotyczących podróżowania w czasie. W wideo pod tytułem Time Traveler from two thousand thirty Lie Detector Test opublikowanym na Apex T V Mężczyzna imieniem Noah wyznaje, że utknął w dwa tysiące osiemnastym roku. Przepowiedział, że Donald Trump zostanie wybrany na drugą kadencję oraz że prezydentem w dwa tysiące trzydziestym roku będzie Ilana Remiki. Wspomniał również, że globalne ocieplenie będzie ogromnym problemem w przyszłości, który zmieni temperaturę w Ameryce Północnej, a Europa stanie się zimniejsza. Powiedział nawet, że ludzie polecą na Marsa w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, co przecież nie jest tak odległe. I że pojawiają się samochody, którymi będzie można podróżować z prędkością sześciuset mil na godzinę. Kolejny film został nakręcony i przesłany przez ten sam kanał i przedstawiał mężczyznę imieniem Alexander Smith. Człowiek ten wyznał, że był na ściśle tajnej misji C I A w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku i utrzymywał to w tajemnicy przez tak długi czas, bo nie miał pojęcia, czy ludzie są gotowi na taką nowinę. Powiedział też, że w ramach priorytetowej misji C I A odwiedził rok dwa tysiące sto osiemnasty. Pokazał zdjęcia, które miały być wtedy zrobione. Przyznał jednak, że rząd skonfiskował oryginalne fotografie, ale jemu udało się zrobić ich kopię. Kolejnym podróżnikiem w czasie był Andrew Carlssin. Jego sprawa została ujawniona, gdy artykuł w Weekly World News przypadkowo wymienił człowieka aresztowanego przez federalnych śledczych jako enigmatycznego wizjonera z Wall Street, który sprzedawał i wykorzystywał poufne informacje. Mężczyzna twierdził, że jest podróżnikiem w czasie i przybył z dwa tysiące dwieście pięćdziesiątego szóstego roku. Zaskakujące było to, że dzięki początkowej inwestycji w wysokości zaledwie osiemset dolarów w dwa tygodnie zarobił ponad trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Po aresztowaniu Andrew stwierdził, że jego sukces na giełdzie spowodowany był faktem, że podróżował w czasie i znał wyniki. F B I nie było w stanie prześledzić pochodzenia tego człowieka sprzed dwa tysiące drugiego roku. W dwa tysiące trzecim roku jakiś nieznajomy zapłacił kaucję i mężczyzna został zwolniony. Od tego czasu nie ma po nim śladu. Jest tak wiele innych przypadków, w których ludzie udowadniają, że podróżujący w czasie są realni. Czy to znaczy więc, że Donald Trump jest rzeczywiście jednym z nich? Czy prezydent U S A podróżował w czasie i naprawdę widział przeszłość, teraźniejszość i przyszłość? Czy wie o wiele więcej niż nam się wydaje? To jest fascynujące i przerażające zarazem. Dajcie nam znać, czy wierzycie w te teorie spiskowe lub nie i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału oraz zobaczyć więcej naszych filmów. Dzięki i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym odcinku.